Siemaneczko, z tej strony Kaiser, a to jest pierwszy filmik na tym kanale. Chciałem was tak krótko poinformować, że u mnie na kanale nie będzie żadnych let's playów, bo na razie nie mam co nagrywać. Większość moich gier, jakie ja mam, to są takie już typowo stare gry, których już jest na YouTubie pełno i nikt ich nie będzie oglądał. Dlatego wolę sobie zainwestować w jakąś lepszą grę. Na przykład w Wieśka 3, albo też jak będę miał hajs, to jak będę miał okazję, to też pojadę kupić CSGO. Wy też piszcie mi w komentarzach, co chcecie, jaką pierwszą serię Let's Play u mnie na kanale, co na pewno będziecie chcieli oglądać, bo nie mam zamiaru robić po prostu serii z gry, której nikt nie będzie u mnie na kanale chciał oglądać, ani lajkować i komentować. Jak robię serię z jakiejś gry, to robię to po to, żebyście wy to oglądali, lajkowali i też komentowali, a nie, że analityki takie gówniane są. A właśnie, a propos tego Minecrafta, powiem ci, Lewy, że skoro mnie zapraszasz na swojego serwa, na grę z tobą, a nie mogę już tego wieśka ogarnąć i nie mam dobrej gry, bo większość mojej gry to starocie, a teraz akurat mam jedyne dobre gry do nagrywania to Minecraft, no to myślę, że mam okazję. No to do zobaczenia.